Pracy lub mniej zamożnym. Obu przedstawieniom towarzyszyć będą poczęstunki i konkursy noworoczne.
Przedstawienie za złotówkę, czyli Spiski według Wojciecha Kuczoka, rozpocznie się na małej scenie już o godzinie siedemnastej. Po nim widzowie zaproszeni zostaną na uroczyste zakończenie Starego Roku.
Bezrobotni odwiedzają nasz teatr od wielu, wielu lat, bardzo konsekwentnie, chyba od sześciu czy od siedmiu lat konsekwentnie te akcje prowadzimy. Każdego miesiąca mo- można kupić, okazując zaświadczenie o bezrobociu, dwa bilety na spektakl dla bezrobotnych i pomyślałam, dlaczegoż by nie.
O godzinie dwudziestej rozpocznie się sylwestrowe przedstawienie, na które już sprzedawano zaproszenia. Będzie to Mayday dwa na scenie dużej. Ale noworoczna zabawa po spektaklu, która ma potrwać prawie do północy, będzie wyglądała tak samo jak po wcześniejszym występie.
Wzniesiemy wspólnie symboliczny toast za północ, która nas niemal będzie tu witać. Ale oczywiście my generalnie nie staramy się, żeby północ przywitać w teatrze. My raczej chcemy w symboliczny sposób, a zarazem fizyczny pożegnać się z mijającym rokiem.
Wśród niespodzianek, jakie artyści Powszechnego szykują dla swych sylwestrowych gości, będzie specjalna inscenizacja pod hasłem Odejście Starego Roku. Wezmą w niej udział ci spośród aktorów teatru, którzy nie będą występować w żadnym z wystawianych tego wieczora spektakli.
Psy terapeuci z łódzkiej fundacji Amakanem otrzymały w prezencie od sponsorów niebieskie służbowe kubraczki. Dzięki temu czterdzieści czworonogów zajmujących się pomocą chorym dzieciom zyskało nowy znak rozpoznawczy.